Idziemy dalej, przed siebie, ulicą Franciszka Ratajczaka. Jej patron to postać bardzo ważna w historii miasta. Jak Państwo zapewne pamiętają, wspomniałem o mowie wygłoszonej z balkonu hotelu Bazar przez Ignacego Paderewskiego w grudniu roku tysiąc dziewięćset osiemnastego, co doprowadziło w konsekwencji do wybuchu Powstania Wielkopolskiego. Uściślijmy, w wyniku i wojny światowej, przegranej przez Niemcy, powstała wolna Polska. Jednak postanowienia rozejmu międzynarodowego pozostawiły w granicach Niemiec większość ziem dawnego zaboru pruskiego. Ludność polska w całym regionie, a zwłaszcza w Poznaniu, była wówczas bardzo dobrze zorganizowana. Jeszcze przed wybuchem i wojny legalną działalność prowadziły rozliczne stowarzyszenia, takie jak Sokół czy Skaut, które pod pozorem działalności sportowej lub harcerskiej przeprowadzały tajne szkolenia wojskowe, tworząc podstawy konspiracyjnej Armii Polskiej. Równocześnie już od początków listopada działał w Poznaniu Centralny Komitet Obywatelski, będący rodzajem konspiracyjnego polskiego rządu. I w tej sytuacji, dwudziestego szóstego grudnia, do Poznania przybywa światowej sławy pianista, wybitny działacz na rzecz niepodległości, Ignacy Paderewski. Jego wizyta i słynne już przemówienie wywołały entuzjastyczną reakcję ludności polskiej. Następnego dnia Niemcy, wzburzeni polskimi uroczystościami towarzyszącymi wizycie Paderewskiego, zorganizowali przemarsz oddziałów wojskowych przez miasto, co doprowadziło do pierwszych starć z oddziałami polskimi. I tu wkracza patron ulicy, Franciszek Ratajczak, który w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku został skierowany do Poznania, by pomóc w organizacji ruchu niepodległościowego. W dniu wybuchu Powstania Wielkopolskiego, wraz z całym oddziałem został skierowany do Zamku Cesarskiego, w celu wzmocnienia stacjonującej tam już polskiej załogi. Następnie pluton, w którym służył, natarł na prezydium policji. W czasie ataku Ratajczak został ciężko ranny i w godzinach wieczornych zmarł, jako pierwszy spośród powstańców. Dochodzimy do następnego skrzyżowania, na którym skręcimy w lewo. Zatrzymajmy się jednak na sekundę i popatrzmy w lewo, na ukos, na nowoczesny kompleks handlowo-biurowy z pięcioma wieżowcami, noszący nazwę Alfa. Do niego zmierzamy. Przejdźmy na drugą stronę ulicy Ratajczaka, którą szliśmy, oczywiście na zielonym świetle. Teraz z kolei przejdźmy w prawo, na drugą stronę, pod centrum Alfa.